No. Łuski. Ło! Dawaj, dawaj, jedziesz.
Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they talking shit. Now I don't give a fuck. Don't waste my time for this.
Siemano wszystkim.
Siema.
Tak na wstępie to powiem, że nie wiem, czy nas tu w ogóle widać, ale kurwa jest godzina 3:10 dokładnie.
Jest 3:10.
Ja z Patrykiem szykujemy się na zasiadkę kilkugodzinną, tak gdzieś do 12, 13, coś takiego.
No, zobaczymy jak to, co się będzie działo, oczywiście.
No i co? Liczymy na kolejny rekord, zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Tyle, widzimy się na miejscu, nie?
Dokładnie.
Na razie.
Prosto na tę czapkę. Prosto. Dobra, my już jesteśmy na miejscu.
Tak, dojechaliśmy.
Godzina 3:20, powoli się będziemy tutaj rozpakowywać.
No akurat słońce wstanie, widno się zrobi.
No, niech troszkę słońce, dokładnie. Także relacje zaraz będą.
Dokładnie. Jakieś brania role, jak się uda nagrać, to będziemy kręcić.
No oby, no takiej jesteśmy myśli, żebyśmy się tylko nie zawiedli.
Oby. Oby.
Sobie siedzimy rozstawieni. <clears throat> Patryk jeszcze tam sobie topi peta.
A jak?
Tak samo.
Papiruńczyk musi być.
Obowiązkowo papieros musi być. Jego wędki są po lewej stronie, moje są tutaj po prawej. No i standardowo, truskawka wjechała w zanęcie. O, u Patryka coś by już się brało. Standardowo tutaj w zanęcie truskawka. Przynęta, no to kulka. Na lewej wędce kulka 20 mm ananas, na prawej jakiś tam, nie wiem, kupiłem chyba truskawka, czy jakiś tam krem truskawkowy, chyba tak. No i tutaj po brzegu jest ta wędka zaraz koło kosza. Ta jest tam, zrobiłem wyjazd daleko. A Patryniu podobnie, lewa wędka po brzegu.
Standardowo.
Standardowo lewa wędka po brzegu tam, a prawa wyjazd. Co dawaj zanęcie? O! Jest?
Siedzi.
Proszę bardzo. Godzina jest 3:54, dokładnie. Pierwsza ryba jest. U mnie na razie cisza. Zobaczymy, co tam będzie miał. Co czujesz po walce?
O, chyba karaś.
Karaś? No.
Znaczy sprawdzone nie, karaś na pewno.
Tak? Nie walczy tak jak karp. Powoli się już robi widno. No w sumie już jest widno. O kurde, co to jest, chłopie? To na pewno nie jest ten.
Nie, jest.
Puściła? Ale co to było, chłopie?
Ty nie wiem, myślałem.
To na pewno nie był karaś. Ja tu w pierwszym momencie myślałem, że to jest jesiotr. I chyba, wiesz co, się nie pomyliłem. To kurwa, to no karaś to raczej nie jest.
No karaś raczej nie. Ale szedł chłop jak karaś normalny.
No do brzegu może ty. Poczekaj, wezmę podbierak.
Nie.
Nie, dam radę, nie jest ciężki. Ja w tym roku, no podobnego. To było w lutym, koniec lutego. Jesiotr uderzył mi.
Dobra, połóż, nie będziemy go nawet ważyć, bo...
No. Nie no, ładny jesiotr.
Ładny.
No ale jak wyskoczył, to już powiem ci, o kurde. Jak wyskoczył, to już kurde, tak czułem, że to jesiotr.
Spokojnie, kolego.
No i co? Dwa ziarna kukurydzy.
No. Siotrek.
Dobra, jest. Fotka zrobiona, to do wody. Poleciał. No i dobra, czekamy dalej.
Kolejna ryba. 5:10, nie minęło, ja wiem.
No teraz karp na pewno.
Z 15 minut minęło może od zarzutu. Karpik, powiadasz?
No, bo czuję się.
Ale nie było roli jakiejś, nie? Tak delikatnie.
Nie, bo on delikatnie wziął bardzo, wiesz?
No, delikatnie.
Skubnął i przygięta była wędka, to...
Gościu, bo ty już trzecią rybę ciągniesz, a u mnie nadal nic. Nie wiem, Piotrek mi wędki zaczarował. Karpiszon.
Karp, no.
O, jest. To nawet nie, jeszcze patrz jak bije.
O, taki karpiczek.
Weź go spróbuj z tej mojej.
Tak.
O, Patryk, kolejna ryba. Co tam powiadasz, że może się dziać?
Zdziwię się, jak będzie to Lechosła.
Lech Wałęsa?
Tak.
U mnie kurwa nic. Wędki zaczarowane, klątwa jeziora.
Nie, leszcz na pewno.
Co?
100% leszcz.
No.
O, jak targą go.
<laughs> O, ryba godna łowcy.
Zaprezentujmy. Taki leszczyk.
Że większa szansa by była, jakbym nie zarzucił tych wędek. <laughs>
Czyżby dzisiejszego dnia wiekopomna chwila.
Oby kurwa klątwa została zażegnana. Wróci. Wróci.
Daj ci, Panie Boże. Tu na drugiej wędce u Pawła jakieś tykanko, coś się też dzieje. Zaczęło się coś dziać. Żeby nie za wcześnie, bo może wiesz, tylko tak sobie na razie. Czy to no jak chcesz. Siedzi? Proszę Państwa, czyżby to było dzień przełamanej klątwy?
Klątwa kurwa.
Fakt faktem, że lechorek, ale ryba jest. Klątwa po części została zażegnana.
Kolejna ryba. No mnie dzisiaj woda nie rozpieszcza. Powiem tak wam szczerze. Że dzisiaj u mnie kiepsko. Za to Patryk się kurwa obłowił za wszystkie czasy.
Siedzi. Lekko zapięty.
O kurde, no.
Ledwo co.
Albo mogło już trochę wyjść, bo wiesz co, mam to bez zadzioru na tym, to wiesz. Czekaj.
O.
Taki. O. 2-3 kilo. Około 3 kilo.
Tylko żeby znowu przypadkiem kręgosłupa nie złamał.
Nie no. Tylko żebym go teraz wyjść.
<laughs> Kurwa, teraz zwinął jak Turek kepsa. Karp w picie. O! I to coś kurczę poważnego.
No też nie duży. Wiesz. O kurde.
Nie duży, ale walczy.
Tak.
A przynajmniej mata będzie śmierdziała rybą.
<laughs> Ale fajny, ciemny taki.
No.
O, jaka morda czysta. Ty chyba pierwsze ukucie chyba dopiero. Albo drugie tu. No. Łuski. Ło! Dawaj, dawaj, jedziesz. U Pawła co mamy odjazd, to masakra.
O kurde.
O!
O chłopie. Patrz, co się dzieje.
Wziąć ci tą drugą? Bo ci wszedł chyba, nie?
Weź mi ją, weź.
Już. Co tu się dzieje, proszę państwa? Rola była konkretna. U Pawła.
No rola to była ładna, tylko ciekawe.
Wziąć ci tą zwinąć, czy nie?
Co, wiesz co, nie wiem, postaram się go nie ściągnąć.
Tylko żebyś go za mocno nie przypompował znowu.
Wiem.
A hamulec jak tam? No i gitara.
Dobrze jest. No ale powiem ci, że rola ładna, chociaż...
Poszedł fest, nie?
No. Chociaż powiem ci, że te małe
No dokładnie, te małe to No.
to kurde biją czasami lepiej niż te takie po 10 kilo.
Dokładnie.
Powiem ci, że te...
Dzisiaj to jest ten dzień, w którym przełamałeś klątwę. Proszę zobaczyć, jak sobie...
Wybiera żyłkę. Widzieliście Państwo, jak to ładnie wyglądało. Zdążyliśmy mojego wyciągnąć i u Pawła rola.
No i tak powinno być cały czas. No poprzednie zasiadki to były tak non stop. Dzisiaj trochę jest gorsza pogoda. I mi się wydaje, że właśnie przez to jest tak no średnio.
No często mieliśmy tak, że się zdarzały duety.
Przynajmniej u mnie. U ciebie? No.
Że jeden nie zdążyliśmy wyciągnąć, zaraz drugiego rola, także fajnie.
Naprawdę.
Ale zawsze przyjedziemy, zawsze coś się połapie. Z rana było, mieliśmy duży przestój, dopiero teraz jakieś ryby. Ale to już niedaleko jest, bo cały czas masz ten, nie? To jest stoperek i...
No. A już wyłonił się skurczysyn.
No, już było go widać.
Bo moja to była przy brzegu, a twoja? To nie wiem.
Moja, czekaj, moja też była po brzegu położona, no.
Też przy brzegu, nie?
Tu jednak to po brzegu to jest dobry motyw.
Przynajmniej na tym łowisku, co my tutaj łowimy.
Na tym łowisku właśnie to co łowimy, to zawsze jedną wędkę kładziemy po brzegu, drugą dajemy dalej i sobie obławiamy. A jedna leży, podsypane jest zawsze tam kukurydzą, orzecha tygrysiego trochę. No już nam się pokazuje kolega.
Powiem ci, że nie głupi ten karp.
Nie głupi, nie głupi.
No powiem ci, że ten już ładny. Fajny.
Patrz, od spodu się wpiął.
7.
Tak, tak.
No, spróbujemy, zobaczymy.
Dobra. Weźmiesz go. O, ładny grubasek, krótki. A. Jeszcze tak. Dobra. Ale kurde. O, morda. Dobra.
Dobra.
Pryśniemy mu zaraz. Weź go zważ od razu.
No, wiem, zobaczymy to.
Mamy. 9.
No, 9 kilo równe, to zobaczymy jeszcze ile mata.
9. To
O, chodź tu, byku.
ale grubasek jest konkretny. No i pięknie poszedł, od razu bańki, tylko widać jak poszły.
Poszedł.
No, elegancko, Pablo, gratulacje.
Dziękuję. Ma co narzekać.
Jest kilo będzie miało? No,
Kilo 200. Tam miał ile? 9 równe, nie?
9, no.
No to 7800? Kilo, no tak, 7800.
No, 7800 u Pawła, taki ładny, bardzo ładny, elegancko zdjęcia są.
No, czyli ładne.
No i dobra, co, to łowimy dalej, nie?
To lecimy dalej, nie?
<laughs> Jest.
5 po.
Dobra, nic nie szkodzi.
<laughs>
Mieliśmy być do 10, ale no plany się jednak zmieniły.
Tak jest, mieliśmy zostać, ale jak się coś zaczęło dziać, to zostajemy jeszcze trochę, może z godzinkę.
Tak, zobaczymy jeszcze trochę. Dokładnie.
Zobaczymy, co się będzie działo.
No.
Dobra, zarzucamy i łowimy. Do zobaczyska potem.
No ja jak berety, Patryniowi się przysnęło trochę. Ola poszła <laughs> konkretna i szkoda, że nie nagrałem od początku, chłopie, jak ty, <laughs> twoja mina.
Delikatnie komarek przycięty.
No coś kurwa poważniejszego chyba, nie?
Zobaczymy. Zdążyłeś coś nakręcić?
No zdążyłem nakręcić jak już, wiesz, jak już zaciągasz, nie?
Rola.
Jak już roli nie zdążyłem, kurde. O, czekaj.
Taki karpiszonek. No jak tamte, szkoda, że nie większy.
Dolna warga.
Kul podbierak. Obtoknij se.
Czekaj, wezmę tam twój ręcznik.
Taki karpioszek. Tu go trochę. Taki, tak samo trójki. Poszedł. Tylko puścił.
Dobra, jest godzina 11:40, my już powoli się zwijamy. Ja już tutaj się pozwijałem. Patryk tak samo już tutaj zwija Majdan.
Podbierak, no.
Spierdzielamy, połowione. Dzisiaj tak można podsumować, że w sumie to
Połowione. Co tu można powiedzieć? No, połapane.
kurwa, no nie było, szału nie było jakiegoś, nie?
Szału nie było.
Szału nie było.
Były dni lepsze, ale to ważne, że były ryby jakieś.
Były dni lepsze, nie? No.
Coś się działo.
No nic. Co mieliśmy dzisiaj? Ty miałeś tak, dwa karpie. Dwa.
3, 4 karpie.
Cztery? A.
4.
Cztery karpie.
Jesiotra, leszcza i
No, na początku jesiotra, leszcza i japońca. A ja dzisiaj w sumie tylko leszcz. No i dopiero o której? Tak koło 11 gdzieś, nie?
no.
Koło 11 gdzieś dopiero, no taki większy karpik, prawie 8 kg, 7800. No nie ma tragedii, nie?
Ładnie.
Bywało lepiej.
Bywało lepiej, ale ważne, że jest ryba, że nie jedziemy, nie wracamy o kiju, nie?
No dokładnie. Dobra, to nic. To cóż, widzimy się na następnej zasiadce.
Pożegnamy się i... Dokładnie.
Zapraszamy do lajkowania naszego fanpage'a Ostre Branie, tak samo do Instagrama Ostre Branie. Tam wszystko będziecie na bieżąco.
Subskrybujcie, jeżeli się podoba.
Subskrybujcie kanał oczywiście, no.
Będziemy się starać, żeby te filmiki nie były nudne, żeby zawsze były ryby, żeby było wesoło.
Dokładnie. No dzisiaj byliśmy tylko niestety we dwóch, ale myślę, że następnym razem już złapiemy.
Będziemy jeździć na pewno większą ekipą, także
Tak, złapiemy naszego przyjaciela Piotra, którego <laughs> serdecznie pozdrawiamy.
no. Pozdrawiamy Cię, Piotruś.
Mam nadzieję, że łódeczka już tam powoli się kręci, Piotr. Dobra, nic.
Nie przedłużamy.
Widzimy się w kolejnym odcinku, nie?
Tak jest.
Dobra, na razie.
Na razie.
Afraid to let go. You decide if you're ever gonna let me know. Yeah, suicide.